Na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Strzegomiu odbyły się prestiżowe zawody sportowo-pożarnicze. W rywalizacji wzięły udział jednostki ochotniczych straży pożarnych z całej gminy Strzegom, które zmierzyły się w różnych konkurencjach sprawnościowych i ćwiczeniach zespołowych.
Witam na zawodach sportowo-pożarniczych gminy Strzegom. W dzisiejszych zawodach uczestniczy dziesięć drużyn seniorów, trzy drużyny M D P dziewczęta, osiem drużyn M D P chłopców i dwie drużyny przedszkolne z O S P Żelazów i z O S P Goczałków. Zawody te mają na celu integrację jednostek ze sobą, pozyskiwanie nowych członków Ochotniczych Straży Pożarnych. Myślimy tutaj o dzieciach. Mamy ich co roku coraz więcej. No i podnoszenie kwalifikacji i sprawności seniorów, czyli strażaków, którzy na co dzień wyjeżdżają do akcji.
To wydarzenie nie tylko promuje ducha zespołowego i wyszkolenie strażaków, ale także podnosi poziom gotowości i bezpieczeństwa w regionie.
Każda drużyna musi odbyć dwa ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie odbywa się na bieżni wokół stadionu i to jest ćwiczenie sztafetowe, a na płycie boiska to będą ćwiczenia bojowe i również każde drużyny będą musiały wykonać te ćwiczenia.
Po emocjonujących zmaganiach zwycięzcami okazali się najbardziej przygotowani i zgrani druhowie, którzy zdobyli tytuł najlepszej drużyny strażackiej gminy Strzegom. Wśród dziecięcych drużyn pożarniczych wygrała O S P Żelazów, w grupie młodzieżowych drużyn pożarniczych w kategorii chłopców najlepsza była O S P Strzegom, a wśród młodzieżowych drużyn pożarniczych w kategorii dziewcząt bezkonkurencyjna okazała się O S P Stanowice. Prestiżowe zwycięstwo wśród seniorów odniosła O S P Stanowice, wyprzedzając O S P Strzegom i O S P Rogoźnicę.
Wydarzenia takie jak zawody sportowo-pożarnicze ukazują umiejętności strażaków, ich zaangażowanie i odwagę w służbie społeczności, jednocześnie promując współpracę, sprawność oraz gotowość do niesienia pomocy w sytuacjach kryzysowych. Dzięki nim mieszkańcy mogą lepiej poznać trudną i odpowiedzialną pracę strażaków, co przekłada się na większe poczucie bezpieczeństwa i zaufanie do służb ratunkowych.